Hej, tutaj Mari Mari, witam na moim kanale. Dzisiaj moja spóźniona premiera, w sumie wznowa różowe diamentowe. Mam sześć sztuk i tak ekstra linię dodatkowo. Tutaj mam numerek trzynaście. Czekajcie, trochę Was przybliżę. Szukamy pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia jeden, trzynaście i dziewiętnaście. A mamy czterdzieści sześć, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt jeden, czyli oboczek. trzydzieści jeden nie musimy mieć, dwadzieścia cztery też nie, trzydzieści dwa nie, dwadzieścia dwa nie, dwadzieścia dziewięć też nie, siedemnaście i trzydzieści sześć, także puściutko. Tutaj kontrolna jakaś R, a tu M V, no także puściutko. Teraz numer piętnaście. Pamiętam, że poprzednia edycja się źle drapała, ale sypała wygranymi. Ta widzę się drapie lepiej, ale czy będą wygrane? Się zaraz przekonamy. Na razie brak. Nie, o, jest, tu jest trzynaście i trzynaście. trzydzieści pięć nie ma, trzydzieści trzy nie ma i dwadzieścia dwa nie ma, a pod trzynaście, o, pięknie, dwadzieścia pięć złotych. Jakie to są kontrolne? Już Wam szukam. Te. No super. Powiem Wam, nie spodziewałam się w ogóle, jest taka wygrana. Jest dwadzieścia pięć. No to pięknie. Pod trzynastką mamy dwadzieścia pięć. Teraz drapeczka z numerkiem siedemnastym. Może znajdziemy jeszcze diamencika. A szukamy trzydzieści siedem, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa. A mamy czternaście, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt trzy. Jest trzynaście, ale tu nie potrzebujemy. dwadzieścia sześć też nie i trzydzieści nie ma. V X, także puściutko. Czyli na te różowe diamentowe wydałam trzydzieści złotych, a już mamy dwadzieścia pięć, więc jest dobrze. Teraz drapka właśnie z numerkiem dwadzieścia pięć, a szukamy trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, czterdzieści dwa i szesnaście, a mamy pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, trzydzieści dwa, <coughs> czterdzieści pięć, przepraszam, czterdzieści siedem, siedemnaście, dziewiętnaście. O, jest trzydzieści trzy. Tu trzydzieści osiem, a pod trzydzieści trzy piąteczka. Kontrolne M. Mam nadzieję, że się zgadza. To już mamy wkład zwrócony. Czyli spóźnione premiery u mnie wychodzą lepiej niż w dniu premiery. czterdzieści trzy. Teraz zdrapka z numerem dwadzieścia siedem. Musiałam na chwilę przerwać, ale już jestem. Teraz zdrapka z numerem dwadzieścia siedem. Takich liczb szukamy. A mamy czterdzieści jeden. Tu jakiś włos mi się przyplątał. trzydzieści trzy. szesnaście, jedenaście. Mamy jedenaście, czternaście, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści i trzydzieści osiem. Kontrolne różne. I ostatnia zdrapeczka różowe diamentowe z numerem czterdziestym pierwszym. A szukamy czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt cztery i dziewiętnaście. A mamy szesnaście, trzynaście, trzydzieści jeden, czterdzieści trzy, osiemnaście, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt dwa i czternaście. No także nie tego szukamy. <coughs> To teraz ekstra linia z numerkiem <coughs> piątym. No jak słyszycie, jestem przeziębiona. Tu mi się linia jeszcze nie utworzyła. Piłka i gwiazda. No ale nie ma tych symboli. Dzwon i wiatrak. Kolejne dwa księżyc i sakwa. Kolejne symbole to tęcza i diament.
I ostatnie symbole to kości i czapka. Także zobaczymy, czy się coś uda wydrapać. Chyba nie, także tutaj pusto. Dzisiaj linie dołożone niepotrzebnie, ale tutaj mamy fajny wynik pięć złotych i dwadzieścia pięć. Także trzydzieści. Zapraszam do subskrypcji kanału. Do zobaczenia. Cześć!